Witam wszystkich. Dzisiaj opowiem dla Was o tym, jak zarejestrować numer V A T na Litwie. Oczywiście nasza spółka oferuje dwutypu spółek do sprzedania, czyli z numerem V A T i bez numeru V A T. Najczęściej nabywane są spółki bez numeru V A T i dlatego opowiem Państwu, jak nabyć, jak zarejestrować się podatnikiem V A T na terytorium Litwy. Dlatego, aby zarejestrować numer V A T na Litwie, potrzebne są następujące dokumenty. Jest, są to dane dotyczące siedziby y, spółki, dane dotyczące os- osób, które będą kontrolowały tę spółkę, y, dane dotyczące działalności, która będzie planowana i która będzie, y, która będzie wykonywana na terytorium Litwy i także dane dotyczące nieruchomości. Wszystkie te dokumenty i formularze muszą być złożone do Urzędu Skarbowego. I bym także chciała przypomnieć, że nasza spółka oferuje usługę, usługę rejestracji V A T, i która może od, od zera, od zera zarejestrować V A T numer na spółkę i w wypadku wszystkich, wszelkich pytań także udzielamy odpowiedzi.